Hejka naklejka!
Hejka naklejka!
Witamy na kanale Duologia.
Ja jestem Paulina.
A ja Piotr.
I dzisiaj robimy reorganizację biblioteczki, której nie mamy. Mamy ogólnie bardzo małe mieszkanie i nasze książki są w jakichś losowych miejscach i stwierdziłam, że tam, tak jak widzicie tą armię na kanapie, wyprowadzimy ich i tam zamieszkają nasze książki. Zmieszczą się tutaj, to się zmieści dosyć dużo książek, a my z tej kanapy korzystamy praktycznie jak z półki, <laughs> więc mogą sobie tam być. Przy okazji zobaczymy, jakie książki mamy, bo mieliśmy je wepchnięte do jakiejś najniższej szafki w ogóle zastawionej gdzieś w sypialni, że za bardzo nie widzieliśmy, co tam jest. A chcemy trochę wyczytywać te książki i tak jak ja na początku roku miałam sobie takie postanowienie, że nie będę za bardzo kupować książek, tak teraz po dłuższej przerwie, jak wróciłam do czytania, mam straszną ochotę sobie też kilka książek kupić, więc chcemy sobie wybrać jakiś challenge typu przeczytamy dwie książki z naszej półki, wtedy możemy sobie jedną kupić i tego typu rzeczy, ale musimy najpierw zobaczyć, ile w ogóle tych książek do przeczytania mamy, bo ostatnio jak sobie w niedzielę przypomniałam, że ja bym bardzo chciała czytać, no niestety biblioteka była zamknięta i tak nie bardzo cokolwiek mnie ciekawiło z tego, co mamy, więc trzeba zrobić przegląd. Tutaj już przygotowaliśmy nasze książki. Pluszaki już się wyprowadziły, więc teraz będziemy układać książki.
Pierwsza kupka to są książki, które głównie ja będę czytał. Paulina raczej tak nie będzie robić.
Chociaż zastanowię się może nad Assassinami. Nie mówię definitywnie nie, ale no raczej nie będzie to mój pierwszy wybór. Wektor zagrożenia, Lud Czyściciel, Ziemia Złych Uroków, Peripheral, Assassin's Creed Renaissance, Assassin's Creed Odyssey, Szepty Zgładzonych, Ciemne Tunele, Metro 2035. Dalej mamy książki, które raczej oboje będziemy chcieli czytać. To nie przypadek, Pustynia i morze, Islandia i Polacy, Morderstwo w Świątecznym Ekspresie, Morderstwo w zimowy dzień, Polowanie, Smocze kły, Pogrzeb na zamówienie. Tu są książki, które ja będę czytać, choć nie do końca jestem pewna w sumie tego, jestem trochę ciekawa, ale to też nie będzie taki jeden z moich pierwszych wyborów. Kupiłam to dla Piotrka, żeby przeczytał wreszcie coś innego niż to wszystko jest to samo. Jutro, jutro i znów jutro, Boginie, Quadira, Niszcz powiedziała. Tu są książki, które są zaczęte, to czytaliśmy wspólnie, te dwie ja zaczęłam. Dzień Zero, Wierny Rusłan, Japonia.
I na końcu są komiksy. Ostatni na dole został jeszcze nie przeczytany przeze mnie tylko, co zaraz się chyba zmieni.
Słowiańskie mity i opowieści w komiksie, Cyberpunk Blackout, Skulldigger, Kostek plus Kostek. Okej, ten czytaliśmy wspólnie i na pewno będziemy o nim nagrywać jakiś film i shortsy. I jeszcze tutaj jest trochę miejsca, więc pewnie położę tutaj książki wypożyczane z biblioteki. Stosy nie są jakieś ogromne, Ale nadal są to książki, które zgromadziliśmy w dość krótkim czasie i są wszystkie nieprzeczytane.
Z drugiej strony to są też nie wszystkie książki, które posiadamy.
Mamy też książki w moim domu rodzinnym. Tam zostawiliśmy większość moich książek, które kupiłam jeszcze zanim się poznaliśmy. No i te książki, które już przeczytaliśmy, też tam odwoziliśmy, żeby sobie nie zagracać mieszkania po prostu.
Jest też sporo komiksów u mnie w domku rodzinnym.
Myślałam, że je wszystkie przeczytałeś.
No tak, no ale są, tylko że jak chwalę.
To dobrze. No, u mnie w domu jest dużo książek jeszcze nieprzeczytanych. Znaczy może też nie jakoś tak mega dużo, jak obejrzycie sobie jakiś przeciętny bookshelf tour, to my tych książek mamy dużo mniej. Jednak bardzo stawiamy też na wypożyczanie książek z biblioteki, no bo to jest dosyć droga zabawa jak na to, że nawet jak przeczytamy oboje, no to średnia cena książki to jest teraz już praktycznie 50 zł, 25 zł za jedno przeczytanie to jest dużo. W bibliotece są za darmo. No ale posiadanie książek też jest fajne, też lubimy mieć te książki i móc sobie na nie patrzeć i teraz tak fajnie, bardzo bym chciała, żeby te kubki były równej wysokości.
No nie wiem, mi się podoba, jak są takie nierówne, w sensie tak idziemy w dół.
No ale myślę, że urosną te stosiki. Nie no, myślę, że nie jakoś super szybko, ale na pewno te stosiki będą rosły, zwłaszcza że no nie będziemy mieć częstych wyjazdów teraz do domu, żeby odwozić przeczytane książki, tak jak to robiliśmy wcześniej, więc no, te przeczytane już też będą z nami zostawać. Jedna książka mi idzie, bo się nie mogłam powstrzymać, jedną, na którą się czaiłam od prawie roku, wreszcie sobie zamówiłam na Vinted.
Jeszcze na koniec, jakby ktoś miał do polecenia jakąś dobrą lampę, która nie kosztuje miliony monet i nie zajmuje gigantycznej ilości miejsca, no bo akurat tego nie mamy, to tam na dole w komentarzach, please.
No, więc taki dosyć krótki filmik. Nie mamy za dużo książek, żeby je organizować nie wiadomo jak długo. Ale tak, wróciliśmy trochę do żywych.
Żyjemy.
<laughs> Mamy ochotę na czytanie, więc myślę, że jakieś parę filmików się pojawi, zanim znowu znikniemy.
<laughs> Jakby...
No i w tym filmiku to już chyba będzie na tyle. Oki to pa!
Taki to pa!